Muzeum w Bóbrce, tu są budynki, w których są ekspozycje. My idziemy w stronę tych oto żberów. Nie wiem, co to jest. W każdym razie kiwon mały i rozdzielacz. I pewnie jakiś silnik wysokoprężny. Wygląda to na silnik. Chyba podstawowy taki kiwon. Oczywiście jesteśmy poza ogrodzeniem muzeum. Do muzeum można wejść. Bilety kosztują nie dużo. Nawet chyba poniżej 15 zł dla osoby dorosłej. I tu idziemy, jest silnik. Chyba silnik to. Zresztą nie wiem, co to jest. Szczerze powiedziawszy, co to jest. Takie oto coś. Tutaj w Muzeum w Bóbrce na pewno jak tu przyjedziecie, to się dowiecie, co to jest. Ja nie wiem. Choć byłem tutaj, ale nie wiem.